To już półmetek wyzwań, które trzeba ukończyć, aby zdobyć nową pelerynkę yearn Cape. Dziś zadanie nieco prostsze, choć dla niektórych czasochłonne, za które zostaniemy wynagrodzeni kapeluszem z muchomora. Strzel proszę łapkę w górę, a ja lecę z poradnikiem. Naszym dzisiejszym celem jest pokonanie dwustu przeciwników. Brzmi to trochę przerażająco, ale wbrew pozorom nie jest. Polecam wykonać to zadanie na zewnętrznych murach, gdzie dobrze ulepszony łuk powinien zestrzelić każdego przeciwnika jednym trafieniem. Oczywiście jest to opcja dla osób, które dobrze czują się z łukiem w dłoni, dlatego są jeszcze dwie alternatywy. W dziczy można walczyć z licznymi zgrajami piglinów, pillagerów i pająków, na których rzuci się też mnóstwo graczy, więc nie będzie łatwo samemu ubić odpowiednią ich ilość. Trzecia opcja to pokonywanie potworów w kopalniach, co można robić jako dodatkowe zadanie przy wykopywaniu surowców, za które zbierze się później mnóstwo emeraldów. Poza kapeluszem i postępem do pelerynki standardowo dostajemy pięćset szmaragdów i tysiąc expa. Na zadanie zarezerwujcie sobie około piętnastu minut. Zostaw suba i nie przegap kolejnych poradników ze wskazówkami dotyczących ukończenia wyzwań i zdobądź nową pelerynkę.